Construction complete.
Mamy statek badawczy. Potrzebujemy kolejnego naukowca. Czekajcie, czy bada. Okej. A tamten niestety zginął. Tempo badań, technika komputerowa. Jakość badania anomalii. Weźmiemy sobie tego tańszego. Po prostu. W sumie niech tamten statek sobie leci tam. A my ten pan sobie poleci tutaj. Teoretycznie jak sobie zaczainuję więcej rozkazów, to one zostaną wykonane, ale jak natrafimy na jakąś wrogą flotę, to ten statek zacznie wracać. To nie zawsze jest najlepszy pomysł. Okej. Okej. Chętnie bym sobie tutaj te układy zbadał, ale wiecie. Wolę nie ryzykować.
Situation log updated.
O, no, nowi alieni. Delta Aliens. Veledram. Gdzie jest Veledram? Tutaj. To też są jakieś ameby. Nie są bardzo fascynujący kosmici. Zapewne. Gazowy olbrzym. Czekajcie, czekajcie. Okej.
Situation log updated.
Niech będzie. No zresztą to przy okazji nam się zrobi zapewne.
Dobra, będziemy sobie badać tych alienów w międzyczasie. No cóż, niestety jesteś jeden, powiadasz. Nie, nie, nie. Piraci.
System survey complete.
Są piraci. Statki kosmitów. Gdzieś będą ci piraci. Mam nadzieję, że nie blisko.
Hostile fleet detected.
O Boże.
Evading hostile fleet.
Tutaj są piraci. Akurat w miejscu, gdzie mam... Goddammit, potrzebujemy korwet. Swoją flotę tutaj potrzebuję przyprowadzić. A niestety nie jestem w stanie jej przyprowadzić <laughs> inaczej niż tędy. Goddammit. Okej, uciekli. Jak wygląda multiplayer? Multiplayer wygląda wielce ciekawie.
Station under attack.
Generalnie działa to tak, że podobnie jak w Europie Universalis, Crusader Kings 2 i tym podobnych rzeczach. Tak, mamy galaktykę, jednego człowieka, zdaje się, który zarządza czasem. O, znalazłem alienów. I do 32 graczy w galaktyce.
Anomaly found.
Drugi poziom. Okej. Zbadamy sobie to.
System survey complete.
Nie, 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 nie. Panocki, nie, nie chcecie tego robić. I każdy z graczy kieruje swoim imperium, tak? Można to zrobić na takiej zasadzie, że jeżeli się wyjdzie, to imperium kieruje wtedy AI, tak? I można też wejść do gry zamiast AI. To się nazywa Hot Join, zdaje się. Gracz, który kontroluje czas, ma też save'a, do którego pozostali gracze <clears throat> mogą dochodzić. To jest bardzo, bardzo proste i efektywne rozwiązanie i ta stacja niestety raczej długo nie pożyje. Potrzebuję jeszcze jednej korwety.
No, powinienem być w stanie za pomocą <clears throat> 6 korwet ich pokonać. Tylko no, niestety. Stracę tą stację badawczą. Znaczy, może nie stację badawczą, tylko wydobywczą. O, ciekawe. Okej, no, beztroska albo ostrożna, tylko że w tym momencie bardziej mi się minerały przydadzą, <laughs> niestety. Ja potrzebuję tych minerałów, żeby zbudować korwety. Ja potrzebuję nad tym... A nie stać mnie na kosmoport. Pociski jądrowe. No tak, na drugiej planecie będę musiał sobie port kosmiczny zbudować. Ale niestety na razie mnie też na niego nie stać. Więcej korwet. Ja mam tarczę już? Nie, jeszcze nie. Ile tam mi brakuje? 12 miesięcy, to jeszcze sporo.
Anomaly found.
O, zbadamy sobie. A jak tam Delta Aliens za 5 dni? Nie, Gammę badam, ja chcę Deltę zbadać.
Special project complete.
Kosmiczne ameby. Dobra, zbadamy sobie je.
Situation log updated.
Ale ja potrzebuję Deltę zbadać. Gdzie są Delta Aliens? Okej, to.
System survey complete.
Mapa jest generowana przy każdej grze losowo. Teoretycznie da się za pomocą modów ustawić jedną mapę, tak? I losowy rozkład samych cywilizacji, ale przy każdej grze mapa generowana jest losowo. Tak samo jak część cywilizacji. Można generalnie zrobić tak, na przykład, że stworzyć ileś swoich cywilizacji i powiedzieć komputerowi, że może też ich używać, tak? I możesz sobie zrobić cywilizację, nie wiem, kosmicznych małp, które będą mnichami, tak? I będą nikogo nie lubiły, bo tak.
i powiedzieć komputerowi, że ta cywilizacja może się pojawić w twojej rozgrywce, nie? Tak samo na pewno pojawią się bardzo szybko mody na różne konwersje, pewnie na Star Warsy, tak, na Star Treka i tak dalej. Ale mapa jest generowana domyślnie przy każdej rozgrywce losowo. Artefakty. Bla, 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 bla. Okej, prekursorów odnalazłem.
Situation log updated.
Wpływowe frakcje, ja potrzebuję... O! To potrzebuję. Aktywny budynek mam. No widzę, pan bardzo, bardzo lubi pracować. Strasznie ta planeta wygląda. Ale tak to jest, jak ich podbiłem dopiero co. Potrzebuję... Buduję jeszcze jakiś statek. Jeszcze jeden. Dobra, zbudujemy ten jeden statek i będziemy na piratów czatować. Nie, ich tam już raczej nie ma. Będziemy próbowali ich znaleźć. Statki badawcze badają anomalie, zdaje się, w tym momencie. Systemy. Delta Alliance to są... A to jest cywilizacja zapewne. Mają statek normalnie. O, czekajcie. Okej, mamy otwarte kanały dyplomatyczne.
We have made first contact with an alien empire.
O, robaczki!
They appear to have mastered spaceflight just as we have. I recommend a healthy degree of caution until we learn their intent.
Witajcie, przyjaciele. Jesteśmy Imperium Balakta Holdings, zbudowanym na zasadach pokojowego współżycia i wolności jednostki. Premier Unipak Ubla Kala aktualnie szefuje naszemu rządowi. Wyraża szczerą nadzieję na długotrwałą przyjaźń między naszymi ludami. Oni są zapewne peaceful xenophiles, tak? Czyli pokojowi ksenofile, tak? Czyli oni wszystkich traktują jako przyjaciół i są pokojowi. To milusią. To mogą być dobrzy przyjaciele, przynajmniej na sam początek. Zobaczymy. Czekajcie, kontakty. Czekajcie, gdzie tu jest dyplomacja? Ja tu nic nie widzę. Bo mi niestety zasłania to.
The diplomacy screen is where we communicate with other civilizations.
A, okej, tutaj. Nie lubią nas na razie, ale sobie założymy ambasadę, żeby ulepszyć nasze opinie.
Here we can declare war, form alliances, and implement trade deals with our neighbors, amongst other things.
Okej, dlatego nie lubią nas na razie, że dopiero się spotkaliśmy, ale oni są peaceful, a indywidualiści, okej. Może porozumienie badawcze, co ty na to? Nie, marne szanse na to mamy na razie. Dobra, na razie jest trochę za szybko jednak, żeby się w to bawić. Oni są tutaj już. Dobrze wiedzieć. Co ten statek robi? A, tutaj bada. To on tutaj nie zbada, on najwyżej tutaj będzie w stanie zbadać tę planetę. Bo niestety na ich przestrzeń kosmiczną nie będziemy w stanie wejść. A jak tam ten statek u góry badawczy? O, tu coś ciekawego jest. Co to jest gwiazda neutronowa? O. Pulsar.
Construction complete.
Generalnie biedny jest ten. Biedne są te systemy strasznie.
System survey complete.
Okej, zbudowały mi się statki, zbudowały mi się. Piratów już tu w okolicy niestety nie ma. Trzeba będzie polecieć albo na Bintem, albo na Siplim. Bo gdzieś tutaj zapewne są ci piraci, bo jak możecie zobaczyć tymi przerywanymi kreskami, to jest zasięg naszych radarów, że tak powiem. Statki kosmitów, a to są jakieś ameby, które poruszają się jak chcą. Panowie bardzo nas nie lubią cały czas, niestety. Niestety nie wiem, co mogę zrobić, żeby zwiększyć im happiness.